Strasznie zmęczyli cię masażyści, rozciągali cię bardzo długo. Coś się stało? Kontuzja?
Nie, nie, wszystko dobrze, wiadomo, po takim teście, po, po można powiedzieć takim ciężkim teście, ciężkim treningu, dobrze się zawsze y, rozciągnąć, żeby być dobrze przygotowany do kolejnych zajęć.
Treningi na torze kolarskim w Pruszkowie to nowość trenera Biglera?
Na pewno to nowość, może nie dla trenera Biglera, taki trening, ale na pewno większość chłopaków pierwszy raz miała takie testy. Ja już takie testy miałem, pamiętam, kilka razy w Niemczech, ale, ale jeśli o, o tor kolarski, to ja pierwszy raz jestem na takim torze.
Jak się podoba?
No na pewno tor duży, ale trybuny, które małe założyliśmy z, z kolegami, to więc za dużo tutaj kibiców to nie wejdzie.
Krzysiek Lijewski powiedział nam niedawno, że dzisiaj wieczorem spotkacie się na takim integracyjnym spotkaniu, będziecie rozmawiać o celach na Mistrzostwa Świata w Hiszpanii. Jakbyś ty chciał postawić cel przed sobą jako no, jeden z filarów kadry, to, to jaki cel przed kadrą na mundial?
Znaczy, no ja szczerze mówiąc jeszcze nad tym się nie zastanawiałem. Chciałem, może powiedzieć, ten czas na zastanowienie się zostawić może to na początek stycznia. A czy będziemy dzisiaj rozmawiać o tych planach, to, to dopiero słyszę pierwszy raz. No a jeśli tak, no to na pewno, no, no, na pewno będą te rozmowy bardzo ciekawe.
A myślisz tak czasami, żeby jeszcze raz stanąć na podium Mistrzostw Świata?
No, ja bym chciał nie raz stanąć jeszcze na podium, czy to Mistrzostw Świata, czy Mistrzostw Europy. No i wiadomo, każdy, dla każdego sportowca także z marzeniem stanąć na, na podium Igrzysk Olimpijskich.
Kończy się rok. Ten rok jest dla ciebie, był dla ciebie, no można powiedzieć, udany. Czy ty jesteś zadowolony? Przynajmniej tak ja oceniam, oceniają kibice, dziennikarze, działacze. Jak ty oceniasz ten rok mijający?
No jeśli wiadomo tutaj o klub, to jestem bardzo zadowolony, bo to były moje pierwsze Mistrzostwo Polski, także do kompletu dodaliśmy Puchar Polski. Może Lidze Mistrzów w tej, w tej, w tej, w tej pierwszych meczach po fazie grupowej nie poszło nam zbyt dobrze, przegraliśmy z Timos Koprem, ale w tym roku w Lidze Mistrzów można powiedzieć idzie nam super. I oby tak dalej, jeśli chodzi o, o reprezentację, to, to w tym roku to na pewno naszym głównym celem było dostanie się na, mistrz, na olimpiadę, na Igrzyska Olimpijskie. Niestety żeśmy tego nie dokonali.
Czyli cele na przyszły rok?
No, na przyszły rok to na pewno jak najlepiej zaprezentować się yy, z tym nową, można powiedzieć, ekipą tutaj w reprezentacji na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii, a wydaje mi się cele, cele w klubie, jeśli chodzi o, o podwórko, może to krajowe, no to się zmienia, czyli, czyli Mistrzostwo Polski i Puchar Polski, a wiadomo, a w Lidze Mistrzów no, no to chcemy zajść jak najdalej.
I czym się różnią treningi? Atmosfera w drużynie u trenera Biglera od tej, od którą pamiętasz z ostatnich lat u trenera Wenty?
Znaczy, no każdy trener ma, ma, można powiedzieć, swój jakiś y, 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 warsztat treningowy. Trener Bigler y, dużo czasu może przykłada do tego, że, żeby nasza obrona była bardzo twarda, agresywna i szczelna.
No, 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 a z Bonem, trenerem Bogdanem to na pewno to, to, to także to dużo czasu przeznaczyliśmy na grę w ataku, to więc to może tak się tutaj może, to może różni tych dwóch trenerów, a reszta wiadomo, jest to dużo naszych, to jest to dużo nowych zawodników, którzy dopiero wchodzą w tę reprezentację i poznają, może to powiedzieć, to wszystko od kuchni.
W jednym z wywiadów twój brat powiedział, że e, zamyka rozdział kadra Bogdana Wenty, otwiera kadra, mm, zaczyna pisać rozdział kadra e, Michaela Biglera. Ty, jak ty podchodzisz do tego? Czy patrzysz czasami na to, co się stało w ostatnich latach? Wspominasz, czy teraz już po prostu zamykamy pewien rozdział i, i zaczynamy grać od nowa?
No zawsze wspomina się, można powiedzieć, sukcesy i porażki, te, które mieliśmy, można powiedzieć, w poprzednich latach, ale tak jak to powiedział Bartosz, no, no w jakiś sposób trzeba to także to zamknąć ten rozdział i myśleć o przyszłości, o przyszłości z, z nowym trenerem.